Mi aparat. Naprawiony!
Nagraj to? Na YouTube'a tylko, nagraj na YouTube'a.
Ale to wstyd pokazywać.
Kurwa, tam Diego nagrywasz, tu deska, droga.
Ja bym się wypierdolił.
A niech cię podrywa, a niech cię podrywa. Hej, to ja, Laura. Witajcie na swojej taśmie. <laughs> Słuchajcie, pierwszy raz nagrywam podkład taki narracyjny do vloga i zobaczymy, jak to się sprawdzi. Pomyślałam, że może wyjść coś z tego. Wyjechaliśmy około 21, więc zapowiadało się na to, że każdy w sumie pójdzie spać.
Wcale nie śpię, nie jestem pizdą, tak? No nie śpię przecież. Nie, wstawaj, wstawaj.
Dotarliśmy około 4 do Gdańska. Ale pięknie wyglądacie. Tacy wszyscy wkurzeni, niewyspani. <laughs>
To kurwa wpadł na pomysł, żeby jechać pociągiem o tej porze.
No i poznajcie ekipę. Od lewej strony jest Karol, za Karolem się chowa Krzysiek. Krzyśka wam jeszcze pokażę, będzie miał swoje 5 minut, skoro go teraz nie widać. Potem Klaudia, Adam i Wiktor. Aha, i jak coś, to pomysł z dodawaniem podkładów do vlogów nie jest moim autorskim pomysłem, ale zobaczyłam go chyba najpierw, po raz pierwszy zobaczyłam to u Wallspire Family, czyli Aidana ze Stanów Zjednoczonych, który robi naprawdę niesamowite vlogi. I już nieraz Wam polecałam jego kanał, więc jeśli jeszcze tego nie widzieliście, jego filmików, to koniecznie zajrzyjcie. Tymczasem back to the topic. No tak, weź. Wszystko nagrałam.
Dobra, macie, bo Laura to nie umie nagrywać. Karol, jak minęła podróż?
Przyjemnie było.
Tylko tyle? Co czytałeś?
Oszo.
Patrzcie, zrzutkę dla mnie na słuchawki, bo się zepsuły.
No jak jesteś kaleką?
Dobra, idziemy sobie.
Byliśmy na plaży już o 6 rano.
Nurkująca jest.
Widzisz wieloryba, Krzysiek?
To tam dalej to jest taka płetwa.
Tak, tak, tak. I taki ma uśmieszek.
Tak.
Uśmieszek taki tu ma.
I ma oko takie jeszcze, widzicie?
Tak, oko, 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 widzę oko, no.
Wyciszyła się nic, ale Klaudia to widziałem, że śmieje trochę.
No śmieje się, ona się śmieje.
Bo już tak na przymus, nie ma się z czego śmiać, musi się kurwa z naszych żartów śmiać.
Nie, Laura nie widziała.
A ona się tu męczy.
Ale jak Laura wstaje, od razu się patrzy.
Ujęcie. No nie, nie nagrywamy go.
Podobał ci się chyba. Od razu drugi raz. Na początku jak ktoś mówi, to spojrzałeś się. I teraz jak ja powiedziałem, to też się spojrzałem.
Adam, a w McDonaldzie powiedziała na tym Hiszpanów, ale hot.
Widziałem tam.
Przecież to byli jakieś kurwa Turki.
Tak, jakieś Turki, ale hot.
Przy kasie, no bo byli tacy.
To turasy były, kebaby przyjechały.
Co on robi?
Dobra, już wyłączam. Nara.
Rasta, smoke weed, marihuana.
Ganja boy. Ale dobra, te buty są. Ja mam fajniejszą kolekcję Nintendo. I mam jeszcze buciki takie z tej kolekcji, a to jest jakieś kurwa gówno czarne tak.
Ale sam co on w ogóle sam robi?
On jest... Co się patrzysz? Co tu podglądasz? Laura, ale masz materiał. Czegoś tego nie wstawisz, no to ciekawe co będzie. Ale mi wypękło serduszko.
A mi by dupa pękła.
Ale będzie fajny filmik.
Was wytnij.
No to trzymaj, zrób coś śmiesznego.
Co to? Co to?
Tu na żartach,
Ja, to ja.
Co to jest? Co to?
ale to jest za wolny zoom, żeby tak wiesz.
Co to?
Jakbyś miał skręcany, to byś tak przybliżył.
Co to?
W ostatniej chwili, jak wtedy, kiedy...
Dobra, zamykam, kończę.
No chcę z tobą. Nie będę z tobą spał chyba, bo z nią na pewno nie.
Swoją drogą decyzja o spaniu w Gdańsku, jadąc na Opener, to była jedna z możliwie najgorszych, więc nie polecamy tego.
A mogę bez koszulki chodzić po mieszkaniu?
A mogę bez majtek?
Rozdzieliliśmy się... O, jak ja to rozdzieliliśmy się i chłopaki gdzieś poszli, a my sobie chillowałyśmy na słoneczku.
No nie, bo nie każdy musi.
Fajną mam dechę, co? To właściwie jest deska Karola. No i już jesteśmy w mieszkaniu. Odsuń się, czekaj, bo ja robię ujęcia tylko tak, o, czekaj. Czekaj, daj, chociaż o. Jeszcze się odsuń, dalej, dalej.
Okej, nagrywam materiał. Wszyscy śpią. Przed chwilą też spała Laura, ale ją obudziłem. Śpiąca królewna numer 1. Pójdziemy dalej do chłopaków. Zobaczymy, co u nich. Słodziaki. O, ale krzywo.
To się położy. To jest moja śpiąca królewna. Moja. Rozumiecie? Moja.
You have been nothing. You have been a tsunami of good fortune in my life. Like, ever since I met you, my life has taken a turn for like the best.
Wkurwia na wszyscy. A ty jesteś drugi w kolejności, a ty trzeci. Czwarty ty Krzyku na końcu, jesteś najlepszy w tej ekipie.
A ja wolę taki klimacik.
Ta woda jeszcze się nie... Nagrywamy vloga!
Prawie go miałeś.
<laughs> Prawie go miałam. Laura! Malujesz się?
Zdziwilibyście się, ale nie wzięłyśmy żadnych książek z Klaudią, a to właśnie chłopaki wzięli dużo książek, mieli nawet taką jak Śmiejmy się z papieżem. O co ci chodzi? Adam!
Turn for like the best.
Tam drugą baterię wam zostawiłem.
Nie
O, i to jest właśnie Krzysiek.
widać, nie wiem co nagrywa. To ja. Kurczę. Jest żelazko? Gdzie ma jest żelazko?
Nie wiem, ale ładnie wyglądam.
No. <laughs> Laura, jest żelazko czy nie ma?
Co robisz, Karol?
Żelazko jest?
Żelazko jest.
Gdzie?
Ty, a co ci tutaj?
No w szafie tam.
Coś mnie ugryzło.
Kto? Wiki cię ugryzł chyba, w nocy cię
Wiktor chyba.
Twoja stara mnie
ugryzł.
Wiktor jest
ugryzła.
Powiem.
wilkołakiem.
No.
Daj żelazko, uprosujesz mi?
Tak. <laughs> Nie, ja ci już zrobiłam śniadanie, Karol.
No i co z tego?
Czego jeszcze chcesz ode mnie?
Buzi. Lamusy idą zaraz, a my rozpoczynamy imprezkę.
No tak, właśnie, bo chłopaki mieli wykupiony bilet weekendowy, to znaczy Karol z Wiktorem, natomiast my na całego openera, więc musieliśmy się rozdzielić w pewnym momencie.
Idźcie już.
Śpiewają.
Idźcie już.
Obleśne.
Sprawdzimy, w jakim stanie Klaudia zostawiła łazienkę. <laughs> Chujowym. Ile jeszcze? Będzie tu siedzieć. My sobie kupimy takie zajebiste ciuchy w lumpaksie tutaj.
Zobaczymy.
Co?
Idziemy do lumpa, nawet do zoo, do lumpa.
Ja chcę pizzę z marki G.
Dobrze, kończę nagrywanie. Chcę, żebyście już szli. Już niech idą, bo kurwa, jakieś poszło.
<laughs> Już zostawiamy chłopaków. Uważajcie na siebie.
Zjebanej imprezy.
No, na razie, no.
Okulary!
Kurwa, zawsze tak jest. Jak coś, to nie dzwońcie, nie odzywajcie się. <laughs> Naraczka, naraczka.
W którym pokoju? Wiki!
Wiki już zaraz idą, już jeszcze Adam tylko został. Już, wypierdalaj.
Jeszcze klaudia!
Jeszcze tak. Co jeszcze?
Dziękuję bardzo, do widzenia.
Wreszcie.
I really didn't want to do, but I forced myself to do. Changed the course of my life, like completely and forever. And in my life since then, like I always look at these opportunities of things that I don't want to do as like, what is it worth these moments of awkwardness, of uncertainty, of discomfort, for the potential that it holds?